Zakurłyście, kiedy sąsiad bankrutuje, zakurłyście, zakurłyście. Pełne siatki, full kiełbaski, zakurłyście, zakurłyście. Ruskie fajki, graży, majtki, zakurłyście, zakurłyście. Gdy podjeżdżam pod blok furą, sąsiad kiśnie. Jest zakurłyście, sąsiady u mnie są na czarnej liście. Kurwa. Sąsiad ma misję, kradnie ten złodziej, to tylko mu przyjdzie. Kurwa. Sąsiada cisnę, menda ma życie, marzenia i biznes. Ja to od pracy to mam tylko bliznę, siądę se w domu i T V kliknę. Nikt nie widzi ciężkiej pracy, za to płacą marny hajs. Pracę dają bez ambicji, bo ambicji u mnie brak. dziesięć lat już bez podwyżki, moje życie to nie klan. Kiedyś pójdę do państwówki jebać prywaciarz S A. Kurwa! W promocji bierę papier, rano piję herbatę. W covidzie to się kaszle, mam Januszowy kaszel. Najlepszy prosty patent, mam kiełbasę, mam chleb z makiem, piw w zapasie. Kiedyś zrobię grilla marzeń z grażą razem. Zakurłyście, wypijemy swoje, sąsiad menda w pierdol skiśnie. W domu robię ogień, graża w kuchni daje występ, są mielone, wszystko pyszne. Kiedy w pracy mam problemy, to szwagier polewa bimber. Zakurłyście, kiedy sąsiad bankrutuje, zakurłyście, zakurłyście. Pełne siatki, full kiełbaski, zakurłyście, zakurłyście. Ruskie fajki, graży, majtki, zakurłyście, zakurłyście. Gdy podjeżdżam pod blok furą, sąsiad kiśnie.